Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dziś przejechaliście się ze mną nad jezioro Bartków Ług. Bardzo fajne miejsce, znajduje się niedaleko Opola Lubelskiego. Jak widzieliście, już mi się udało czaplę sfilmować i sfotografować. Także pierwszy sukces jest. No i co, zaraz Wam pokażę, jak ono wygląda. Zobaczcie, za mną jest właśnie to jezioro. Ale nie wiem, czy będziemy akurat chodzić nad jeziorem, dlatego że tu jest też, tu są też fajne miejsca takie leśne. Tutaj kiedyś ptaki fajne sfotografowałem, także może przejdziemy kawałek nad jeziorem, może jakieś, jakieś ptaszyska wodne się uda sfotografować. Na razie nie widzę. Nie, są jakieś, ale daleko, trzeba by sobie siąść. Być może, że jutro przyjdę sobie jeszcze tutaj, przyjadę z namiotem, jak mi się będzie chciało i sobie siądziemy wszyscy razem i będziemy obserwować. A na razie dzisiaj jest taki bardziej dzień dochodzenia, bo mało czasu, także, także ruszam powoli. Całkiem fajne miejsce, powiem Wam. Postać sobie chwilkę bez ruchu i przyjdą same ptaszyska, chociaż raniuszkom już się znudziłem. Także przyleciały dwie tury, przyleciały. Jedna tura to nawet nie, nie udało mi się ich zrobić. Drugą turą jak przyleciały, to zrobiłem takie słabe. Chyba go nie będę publikował, dlatego że tyłem jest raniuszek, także żadne zdjęcie, ale coś tam mi się udało go sfilmować. Zobaczycie, jaki jest szybki. Tak wygląda właśnie ten kanał. Płynie sobie tutaj dotąd. Nie wiem, czy on zasila to jeziorko, czy to jeziorko, bo to nie jest Bartków Ług właśnie, tylko drugie jeziorko taki, takie. Nie wiem, czy to nazwać staw, czy jeziorko. Czy ten staw zasila Bartków Ług, które jest tam, ale nie widać go, bo jest już kawałek drogi. Tu jest dalej kontynuacja tego kanału.
Przeszedłem się kawałeczek tego brzegiem tego jeziorka. Oczywiście większość wodnych ptaków uciekła, ale udało mi się dwie gęgawy sfilmować, jak widzieliście zresztą. Także wracam chyba na miejsce, w którym byłem wcześniej. Ewentualnie przejdę się może gdzieś obok tego jeziora Bartków Ług jeszcze. Zobaczę. Jeszcze trochę czasu mam, słońce jest, powiem wam, dosyć wysoko. Także sądzę, że jeszcze z godzinkę, półtorej mam, także coś tam także, także pokombinujemy. Udało mi się też czaplę w locie sfilmować. Szczerze mówiąc, liczyłem na raniuszki, ale się nie udało. Cisza była całkowita, jeśli chodzi o raniuszki. Za to sikory dopisały. Też się z tego cieszę. Idę w stronę jeziora Bartków Ług. Może jakieś wodne się jeszcze spotka. A może nie. Zaraz się okaże. Cześć, dzisiaj trochę chłodniej jest i wiatr wieje. Przede wszystkim ze względu na wiatr nie wybrałem się tak jak wczoraj planowałem nad jeziorko drugi dzień. Tylko dzisiaj po lesie sobie pochodzicie ze mną. Może coś się uda upolować, zobaczymy. Jest cisza, tutaj spokój, tutaj nie wieje. Także, ale ogólnie się ochłodziło mocno, także musiałem się troszeczkę cieplej ubrać, jak widać zresztą. Świetna bluza, polecam naprawdę każdemu, jeżeli kogoś interesuje właśnie takie podglądanie ptaków czy jakichś dzikich zwierząt. Naprawdę fajnie maskuje, fajny, fajne ma kolorki. W lesie troszeczkę słabiej człowieka widać. Także i jest ciepła przede wszystkim, bo to taki polar jest dosyć gruby, także polecam każdemu. No powiem wam, że na razie głucha cisza. Nawet połówki ptaka nie słychać. Chociaż nasłuchuję jak mogę. Zwykłej nawet bogatki nie słyszę. A co mówić o celebrytach typu rudzik czy chociażby mysikrólik. Ich w ogóle nie słychać całkowicie. Normalnie głucha cisza jest. Jeszcze pochodzę sobie troszeczkę później. Tak myślałem, takie plany, nie wiadomo czy się sprawdzą, czy je będę realizował. Myślałem, żeby może w drodze powrotnej sobie siąść chwileczkę i spróbować ich zanęcić głosem puszczanym z głośnika Bluetooth, ale to jeszcze nie jestem pewien. Zobaczymy, może jak będę dalej, to może coś tam jeszcze usłyszę, może sobie stanę, może coś sfotografuję, coś sfilmuję. Zobaczymy. Postanowiłem usiąść sobie chwilę i z zasiadki poczekać na jakieś potencjalne ptaszysko. Tutaj macie widok z mojego aparatu. A tak wyglądało moje miejsce zasiadki.
No jak widzicie, dzisiaj ptaszyska chyba mnie nie lubią zbytnio, bo szczerze mówiąc jeszcze żadnego nie sfotografowałem. Jak siedziałem tam, bo troszeczkę jak widzieliście na filmie, się, posiedziałem sobie, rozłożyłem statyw i czekałem, że może jakieś ptaszysko przyjdzie. Tam ich nęciłem, że tak powiem, poprzez puszczanie przez głośnik Bluetooth i głosów różnych. Trochę tam przyszło, nie, tam nie za dużo, słyszałem parę różnych, nie rozpoznałem szczerze mówiąc, co to za ptaki. No ale niestety nie podeszły na tyle blisko, że mógł je sfotografować. Tylko że wiecie co, właśnie skończyłem, niedawno właściwie złożyłem to wszystko i widziałem, że prawdopodobnie łoś, bo bardzo duże to było, gdzieś tam w krzakach uciekało. Mówię, wybiorę się tutaj troszeczkę jeszcze do środka lasu bardziej, przejdę się jeszcze kawałeczek, chociaż zobaczę, może, może jakieś kopytne się uda sfotografować. A jak nie, to jeszcze na powrocie będę próbował. Zwróćcie uwagę na ślady. To są świeże ślady na bank. To chyba tego zwierza, którego widziałem z daleka, jak przebiegał. Ja bym stawiał na łosia. A wy, jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Zobaczcie, tutaj jeszcze jaka duży, jaki duży ślad. No i to będzie chyba już tyle na dzisiaj. Niestety, powiem szczerze, wyjątkowo, bo zawsze mi się coś udawało sfotografować. Tym razem nic mi się nie udało, nie udało sfotografować, żadnego zwierzaka, oprócz śladów łosia, plus to, że widziałem tego łosia najprawdopodobniej. Bardziej jego cień, powiedzmy, niż, niż jego, jak uciekał, bo go tam jakiś, jakaś para wystraszyła, bo szła akurat po drodze. No i jeszcze, <clears throat> jeszcze sarnę udało mi się zobaczyć, tylko niestety, bo szedłem sobie bez maski, bo jak wchodziłem do lasu i widziałem tylko jej biały tyłek, jak uciekała, także wystraszyłem ją. Ale postaram się Wam zrekompensować brak zdjęć w dzisiejszej odsłonie filmikami z ptakami z mojego osiedla oraz zdjęciami. No i tyle. Do następnego. Cześć.